Witamy Państwa na piątym ogólnopolskim zlocie pilotów FPV w Wojsławicach. Dzisiaj zebrały się tłumy tutaj na naszym chwilowym lotnisku. Jak można zaobserwować, no ludzie dopisali. Sprzętów jest mnóstwo, szczególnie przeważają koptery. Dzień dobry, jak się podoba atmosfera na tym zlocie?
Bardzo ładnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze się koledzy tutaj dopisali, atmosfera super, organizator się postarał, także jest fajnie, jest fajnie.
Słyszałem, że jest pan organizatorem, czy to prawda?
Podobno tak. Mam taką ładną koszulkę mi tu
O, naprawdę, naprawdę wspaniała koszulka. Czy trudno jest zorganizować taki zlot?
Trochę papierologii jest, trzeba się nachodzić, pozałatwiać zgody, teren, wszystko.
Co sądzą Państwo o dzisiejszym zlocie?
Zarąbisty, naprawdę, polecam na przyszłość, tak kolegów zapraszam wszystkich z całej Polski, naprawdę.
Czy zamierza pan jutro także tutaj przybyć?
Jasne, bo nawet co nie będę wychodził, będę cały dzień, całą noc czekał.
O, to bardzo dobrze, czyli jest pan naprawdę wielkim fanatykiem FPV, tak?
Proszę przyjść Jak najbardziej, specjalnie to przyjechałem, całą Polskę przejechałem, znaczy się pół, ale prawie całą w sensie, no.
Czy polatał pan dzisiaj?
Polatałem.
A czym pan tak polatał?
Killerem.
Czy dzisiaj pan latał?
Nie, jeszcze nie, czekam na swoją kolej.
A dlaczego? Czemu pan nie może lecieć?
Długa kolejka do lotu.
Ale to czemu wszyscy naraz nie polecą?
A kanały się gryzą, tak? <laughs> No właśnie. Nie no.
Proszę coś powiedzieć o zlocie, o samolotach, o technice, którą pan posiada.
O, ty to tak już profesjonalnie. Słuchaj, no zobacz tam, jaką mam technikę. Oktokopter mam
Może pan coś opowie?
i kwadrokopter. Rozwaliłem kwadrokopter, rozwaliłem Easy Stara.
Ale tak? A jak to? Opowiedz, co z tym Easy Starem się stało?
Silnik wpadł do środka, się przegrzał.
Ale latał, to wszystko gra.
No to ale dałem mu w pędzel i wpadł do środka. Zobacz.
Bardzo się cieszę. To, czyli kolega podtrzymuje tradycję lotów.
Ale było bardzo fajnie. Dziękujemy Ci za to.
Jak państwo sami widzieli, zlot udał się naprawdę wspaniale. Atmosfera dopisała, uczestnicy także. Sprzęt jest naprawdę wspaniały i zapraszamy państwa do odwiedzenia tutaj tej miejscowości, Wojsławic, ponieważ tutaj naprawdę, naprawdę jest wspaniale, jest super. Z piątego zlotu pilotów FPV żegna się z państwem Balierce.